Dzień dobry, w poniedziałek witam serdecznie i zapraszam na nowego tygodniowego, mniej więcej vloga. Takie lubię nazywać, bo one są, wiecie, tak co tydzień, <laughs> ale zazwyczaj całym tygodniem nie są. Chociaż zobaczymy, co to będzie w tym tygodniu, bo ten tydzień wyjątkowy. Trochę pracy, a trochę nasz pokój, mój pokój biurowy zamienił się w pokój gościnny, co oznacza, że, oznacza, że mamy gościa. Przyleciała moja mama. Także wiadomo, jak to jest, trochę czasu z mamą spędzić chcę i muszę, ale ona też przyjechała, żeby sobie po prostu odpocząć, więc trochę czasu chcę pewnie spędzić też sama. Także wszystko trzeba będzie w tym tygodniu i przyszłym pogodzić, ale mówię, może przy weekendzie wybierzemy się na jakąś wycieczkę, to też Was zabierzemy, także zobaczymy, jak ten vlog będzie się tutaj przedstawiał. Natomiast od czego też chciałam zacząć, to mam nadzieję, że u Was wszystko w poniedziałek w porządku i że jakoś sobie w tych mrozach radzicie. Rano we wiadomościach pokazywali mapę i w tej mapie było, była nawet temperatura w Suwałkach minus trzydzieści pięć. Dajcie znać, jak sobie radzicie właśnie. Wiem, że nie wszędzie są takie temperatury, no ale te minus kilkanaście to i tak yy, wszędzie jest. Myślę, że to są ciężkie sprawy, zwłaszcza, że to już trwa długo. Gdyby to było chwilę, to jeszcze jakoś by się to dało ogarnąć, nie? A im to dłużej, tym chyba jest ciężej i trudniej. Dajcie mi znać, kto rozpoczął ferie w tym tygodniu. Na pewno dolnośląskie i na pewno opolskie. A kto jeszcze czeka, a kto ma przedłużone ferie, bo też słyszałam, że właśnie w niektórych województwach dzieciaki nie wróciły do szkoły, bo, yy, no bo właśnie, bo, bo, bo jest tak zimno, że nawet dzieci nie wróciły do szkoły. Mnie co prawda w małej liczbie oglądają e, dzieci, młodzież e, szkolna, natomiast jest tutaj sporo mam, no a jednak to, czy są ferie, to czy zostały przedłużone, determinuje życie wielu mam. Tak jest? Tak jest. No, także ja się na razie ogarniam i co ja mam na dzisiaj? A jakieś zakupy, wiecie, to taki, taki, taki udawany dzień pracy, <laughs> udawany dzień pracy mam, ale coś tam muszę e, pracowniczego zrobić, jakieś rolki na zapas bym chciała ponagrywać. No, a tak to e, właśnie trochę czasu z mamą, także zobaczymy, nie zapowiadam, co to będzie, bo to wszystko będzie się e, klarowało na bieżąco. Także zapraszam Was na vloga, mam nadzieję, że nudzić się nie będziecie. No właśnie, w sumie jak już jestem przy głosie, to opowiem o serialach, kontynuacja tego, co było w zeszłym tygodniu. Widzę, że to jest temat, który Was interesuje, też mi doradzacie, wymieniamy się tutaj uwagami, a dawno tych serialowych polecajek i tematów nie było, no bo, no bo właśnie, więcej scrollowałam Instagrama, cieszę się, że wróciłam do serialowych przyzwyczajeń i teraz tak, skończyłam Niebo. Ja nie rozumiem, ja nie kumam, dla mnie to jest za dużo, to jest poza moją percepcją i ja po prostu nie rozumiem pewnych mechanizmów, ale też serial dla mnie Nie był aż tak fajnie zagrany, nie był tak trzymający w napięciu. Dużo razy naciskałam plus dziesięć sekund. Nie wiem, czy wy też tak robicie, że po prostu szybciej ta akcja szła. Albo właśnie, o, można też oglądać na przyspieszeniu. A na przyspieszeniu to średnio. Dla mnie nie był porywający. Jeżeli chodzi o fabułę, to ja po prostu, dla mnie to się w głowie nie mieści. Ja nie jestem w stanie tych, tych mechanizmów takiej wiary, takiego zawierzenia, takiego oddania zrozumieć i to jest chyba po prostu nie mój temat. A sam serial też jakiś bardzo taki porywający nie był. Ale ja jakiś ostatnio mam problem, bo słuchajcie, obejrzeliśmy też Grzeszników, czyli film, który w tym roku ma szesnaście nominacji do Oscara i to jest najbardziej nominowany film w tym roku. <laughs> Też nie mój klimat. Okej, od razu się przyznaję, że ja nie jestem klimat wampirów, zaświatów. Nie. Dla mnie to było fajna fabuła, dopóki nie pojawił się ten wątek fantastyczny. Lubię filmy fantastyczne, to nie tak, ale to było też dla mnie za dużo. Koniecznie dajcie mi znać, jak ktoś już Grzeszników widział. Czy Wam się podobało, czy nie? No zbiera rewelacyjne opinie, no i szesnaście nominacji. Ale ja chyba po prostu nie rozumiem tego typu filmów i oddaję ten szacunek. Nie będę się wypowiadać, że to było super słabe, bo dla mnie? Nie, nie było. Bo te wątki muzyczne, te wątki fabularne, gra aktorska, zdjęcia, wszystko było fajne. <laughs> Okej, nie? Ten wątek. Yy, ale nie będę mówić, o Boże, jaka tragedia, dwa na dziesięć. Powiem, ja nie rozumiem tego typu filmów. I to chyba też jest okej, nie? Bo mamy prawo nie rozumieć wszystkiego. Natomiast The Pitt był świetny. Pierwszy sezon za mną, szybciutko się uporałam. No i świetny. Lecimy zaraz z drugim sezonem. Dzisiaj zaczynam drugi sezon. Co prawda, no trochę fikcji też tam moim zdaniem było, nie? Ci wszyscy lekarze bez maseczek, ale rozumiem, że ta cała akcja toczy się cały czas na sorze, więc gdyby oni mieli faktycznie te maseczki, to by <laughs> były zasłonięte twarze. Natomiast no trzyma w napięciu. Bardzo można się zempatyzować, bo jest tam tyle wątków i tyle historii, że tak naprawdę każdy odniesie coś do siebie. I powiem Wam, że ryję banie pod tym względem, że idziesz sobie ulicą i nie wiesz, czy ci zaraz się coś nie stanie. I tak naprawdę oglądając ten serial uświadamiasz sobie, jeżeli tfu, tfu, nie chorujesz i nic ci się nie przytrafia, tak jak ja idę sobie stabilnie, nic nie łamię, nic mi się nie dzieje, jestem zdrowa, jak ogromne masz szczęście. Bo tak naprawdę on pokazuje, jak na nas czyha za każdym zakrętem niebezpieczeństwo. I jak ja nigdy nie schizowałam, to teraz powiem Wam, że po tym serialu tak trochę mi się odpaliło, że oczywiście jestem wdzięczna za to, że nic mi się nie dzieje, ale też yy, Uważam jeszcze bardziej. Jak Hania biegła przedwczoraj z latawcem z górki, mówię nie, z górki nie, bo się poślizgniesz, ja nie chcę na S O R. I wiecie, takie tam rzeczy, nie? Także The Pitt, ostry dyżur, mnóstwo przypadków, łzy się wyleją, trzyma w napięciu, polecam. Zadanie właśnie zrobiłam z hiszpańskiego. Co prawda to robiliśmy na lekcji, ale stwierdziłam, że sobie utrwalę i trochę lepiej to rozpiszę, bo ja to też tak nie lubię pisać. Tutaj coś pokreśliłam, bo ja to jestem taka szybko, szybko, a teraz ładnie rozpisałam. Czasem wydaje mi się, że nic nie umiem, a potem stwierdzam, że kurczę, już umiem jakieś zdania nawet budować, <laughs> nawet coś opisać, nawet jakieś tradycje w swoim państwie, nawet co bym chciała zobaczyć. Nie jest źle. Natomiast no gdzieś od tego, że przyjechaliśmy tu pierwszy raz kilka lat temu i ja się nauczyłam słowa domingo, <laughs> że domingo cerrado i, i bolsa, to uważam, że ten progres faktycznie jest. I o ile nie mówię jakoś ekstra, no to zaczynam powoli naprawdę bardzo dużo rozumieć. Mówię to już któryś odcinek z rzędu, ale bo może to zmotywuje kogoś z Was też do nauki języka, że faktycznie tymi małymi krokami można gdzieś tam dojść. Zakupy zrobione, jakaś taka strasznie czarna chmura. Nie, coś mi się... Gdzieś to była, ale już nie wiem gdzie. A, z tej strony. Jednak z tej, jednak była. Zakupy zrobione, wpadłam do Pepco dograć rolkę do jutrzejszego filmu, żeby zajawić film na Facebooku, ale też chyba w shortsach i na Instagramie. To nie są proste sprawy. Jedna rzecz umknęła mojej uwadze, a mianowicie obrotowy pojemnik, taki bardzo fajny, do lodówki, do organizacji. Także zaraz sobie zorganizujemy lodówkę. Jadę do domu, obiad, ogarnianie dalej.
My skin likes your skin. Your scent draws me in. Hope you'll leave some behind whenever you go. Your hand seeks my hand. No, you'll leave me a mess. But I hope for the best. Don't know what you want. How can't you see what is right in front? Or is there something else that you need? 'Cause you might just lead me on.
Brrr, ale zmarzłam na tej lekcji. O, latawiec, którego wczoraj puszczaliśmy za mną. Zmarzłam, jestem po lekcji hiszpańskiego, jadę do domu. Strasznie dużo rzeczy się od wczoraj wydarzyło. Niestety złych i niestety prywatnych, więc nie mogę wam e, opowiedzieć. E, no, ale takie grubsze kalibry, nie? I się z tym <laughs> właśnie zmagam i próbuję sobie to poukładać. E, nic takiego też z drugiej strony mm, traumatycznego bardzo, żeby zagrożało mojej egzystencji. Natomiast no, mam wrażenie, że wszystkie kary na mnie idą. A jeszcze rano dzisiaj zepsuła się pralka. Jeszcze na to wszystko <laughs> się wydarzyło. Zepsuła się pralka, więc chyba zaraz będę szukać nowej, ale ona i tak była do wymiany. Czekaliśmy tylko, aż się zepsuje doszczętnie. I wiecie co jeszcze? A, no chorą mamę mam w domu. Le, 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 lecę zobaczyć, jak się czuję. Mam nadzieję, że już lepiej. Także coś dzisiaj, coś wczoraj po południu i dzisiaj mnie nie oszczędził dzień. Ale mam nadzieję, że będzie lepiej. A i w planie nie, dlatego nie nakładam na siebie też za dużo, bo już i tak mam za dużo na głowie. Ale sobie myślę, że pojadę dziś zaraz zabukować Hani urodziny. To wam zaraz więcej też opowiem. No, zabukowane. Przynajmniej jedna rzecz się dzisiaj udała, chociaż nie, w sumie no coś tam się jeszcze udało. <laughs> Hania ma zaraz urodziny. Czy powinnam powiedzieć głośno liczbę, które ma urodziny? Myślę, że powiedzenie tej głośno liczby przerazi niektórych z was, ponieważ niektórzy z was dalej mają świadomość, że ona się dopiero co urodziła. Ja też. A urodziny ma, uwaga, uwaga, siódme, naprawdę, siódme urodziny. No i tam sobie wybrała salę, na której jej koleżanka miała urodziny i dzisiaj po prostu tę salę zabukowałam. Jeszcze dopytałam o kilka rzeczy, które gdzieś tam były warunkiem tego zabukowania, ale wszystko jest tak, jak sobie życzyłam.
Muszę tylko pani dowieść zaliczkę. Także no fajnie, tutaj bardzo popularne są urodziny na zewnątrz. Parki, plaże, place zabaw. To się tutaj robi, ale nie w tych zimowych miesiącach niestety. Marzec jeszcze jest tym miesiącem kapryśnym. Jak trafimy na zimny i deszczowy dzień, to będziemy sobie pluły w brodę, <laughs> że nie zarezerwowałyśmy sali. Także salę rezerwujemy, już zarezerwowana. Co prawda nie w Hani urodziny, odrobinę wcześniej, bo jeszcze się tak składa, że z taką koleżanką dobrą, polską, ma urodziny dzień po dniu. Także yy, się podzieliłyśmy weekendami po prostu i zabukowane, dowiozę tylko kasę yy, i cieszę się, bo to już zorganizowane. Wczoraj jeszcze zrobiłam takie większe zamówienie z ozdobami. Yy, no i tyle. No i już mamy to klepnięte. Wiadomo, że przed samymi urodzinami tych przygotowań jeszcze trochę będzie, no bo i coś upiec, i coś tam dla dzieciaczków do przekąsek, bo tam dają tylko tak jakby jedno danie. No, ale, ale to myślę, że jakoś w miarę sprawnie pójdzie. Najtrudniejszy element układanki, czyli wybranie miejsca i zabukowanie zrobione. Dzisiaj mam jakiś vlog z auta, ale idziemy do Tediego. Hania poszła na jakieś nowe zajęcia taneczne, które trwają czterdzieści pięć w zasadzie minut. No już teraz nawet mniej. <laughs> Więc ja stwierdziłam, że mam tam, wiecie, dwanaście minut do domu, to jest z powrotem, no nie opłaca mi się. Idę zobaczyć, czy wtedy są jakieś ładne zaproszenia urodzinowe, bo nam nie zdążą przyjść te, które zamówiłam. Bo chcemy już rozdać, żeby sobie wszyscy zabukowali, bo to został w sumie mniej niż miesiąc do tych urodzin. A jak już znamy datę, jak już mamy zapłacone, to chodźmy po e, zaproszenia. Byliśmy w Chińczyku, nie ma, więc mam nadzieję, że wtedy będą. Chodźmy. Wybór jest oszałamiający. Mamy Stitcha, ale dobra. Urodziny są niby Keep of the One Hunters, ale Stitcha Hania lubi. Albo takie po prostu y, proste birthday party, come and joy. Trochę są tańsze nawet. Ale myślę, że wezmę jej te Stitchowe. I to jest cały wybór, nie? Ale ważne, że są dostępne od ręki. Myślę, że ze Stitcha też będzie zadowolona. A Hania też ostatnio świetnie bawi się tymi koralikami, które się prasuje. Składa w obrazek i prasuje, a tu w Tedim, zobaczcie, jaki jest wybór kolorów. Można sobie złożyć absolutnie wszystko. A nie, to diamondowe paintingowanie. Natomiast bardzo dużo tutaj tych kolorów. Trzeba mieć chyba tylko tą podstawkę, chociaż pewnie też gdzieś leży. No i tutaj się już kreatywność otwiera. Może ją kiedyś zabiorę, chociaż taki problem, jak ją zabieram do Tediego, to jej się tu wszystko podoba. Stoję pod naszą pierwszą Mercadoną. Och, ile tu się zakupów zrobiło. Naszą pierwszą, bo wiecie, jak tak byliśmy na miesiąc, to się nie liczyło. A to była nasza pierwsza po przeprowadzce do Hiszpanii Mercadona. Sentyment ogromny pozostaje, ale nie bywam tu. E, a teraz potrzebuję jednej rzeczy. Wiecie, każdy ma swoją Biedronkę, swojego Lidla, <laughs> swój, swój osiedlowy sklepik i tak dalej. A to była nasza pierwsza Mercadona. A chciałam zobaczyć, co jest w tym zaproszeniu i w jakim języku. Ale jest data, godzina, gdzie i telefon. Także super, bardzo mm, mm, się cieszę, bardzo mi zależało. No nie zależało mi aż tak bardzo, bo nie mogłam <laughs> zobaczyć, co jest w środku, ale żeby było e, odpowiedź, gdzie odpowiedzieć i gdzie potwierdzić. O, jest też Angel. O, bardzo ładne to zaproszenie. O, bo mi się wydawało, że tylko ze Stitchem, a jest ze Stitchem i z Angel. Są też kopertki, dwa euro kosztowały, także mam nadzieję, że Hania będzie zadowolona. I jeszcze pewnie część wypiszemy dzisiaj i jutro będzie mogła dzieciakom zanieść do szkoły, także super opcja chyba. I jeszcze jestem bardzo z siebie dumna, bo byłam w aptece i powiedziałam tylko po hiszpańsku. Także challenge'uję się, chociaż mogłabym to zrobić po angielsku, to próbuję to robić wszystko po hiszpańsku. Idę do sklepu. Dzień dobry w środę. Ja to się dzisiaj nie zdążyłam przywitać, od rana crazy, ale jesteśmy z Grzegorzem znowu na otwarciu, chciałam powiedzieć nowej inwestycji, ale to nie do końca tak jest, ponieważ Grzegorz już był wielokrotnie. Nowy etap tej inwestycji, a powiem wam, ja mi się przeprowadziła. <laughs> Części wspólne są piękne i od razu wszystkie tarasy są właśnie tutaj na część wspólną i mają siłownię. Dzisiaj taki deszczowy dzień, no, z tej siłowni tam skorzystała. Pokażę wam odrobinkę. Akurat filmu o tej inwestycji nie będzie, ale ja to powtarzam, że Grzegorz w swoim portfolio ma mnóstwo tych inwestycji i jeżeli ktoś jest zainteresowany kupnem, to on na pewno pomoże, wysłucha klienta, obwiezie, pokaże. Także e, piszcie do niego, a ja wam dzisiaj tutaj tylko we vlogu przebitki. Ta część wspólna, no pozazdrościć. Mamy takie szeregi apartamenty, jeszcze tam do środka zaraz na pewno wejdziemy, ale zobaczcie, piękny basen. Co prawda, no dobra, my mamy trochę przewagę, bo mamy kryty, tutaj nie ma krytego basenu, ale jest siłownia. Czego ja zazdroszczę, jakbym tutaj tak mogła sobie na sprzęcie poćwiczyć, tylko wyjść z domu, na sprzęcie poćwiczyć i, i gotowe, i zrobione, i pooglądać serial w trakcie, o. Ale tu wygląda naprawdę fajnie. Idę jeszcze zobaczyć do środka.
Jest garderoba. To ja zawsze wszystkim zazdroszczę tej garderoby. Nie jest duża, ale jest ładna. I wylądowaliśmy, słuchajcie, finalnie Hania na zajęciach dodatkowych, to my na sklepie i szukamy tej pralki. Ach, jeszcze maszyna do lodów. Słuchajcie, to też jest dobre. Patrz tutaj. Taki ninja do lodów. Fajnie wygląda. I tutaj. To wygląda dobrze. Kto ma? Niech da znać. Ja bym robiła codziennie. I jadła. Ekspres do kawy, maszyna do lodów, air fryer, a tak naprawdę przyszliśmy generalnie zobaczyć pralki. Więc idę w stronę pralek <laughs> i się nie rozpraszam. Odkurzacze. To ja tu jestem jak w Disneylandzie. Mi żaden z ciuchami nie jest potrzebny. Żaden z gadżetami, żaden z kosmetykami. Z elektroniką jest najlepszy. Dzień dobry w czwartek. Dobrze, że się z Wami przywitałam, bo widzę, że nie mam baterii, a muszę naładować, ponieważ... Aha, mam zapasową chyba. Bo zaraz jadę na nagrywki na plaży. Planuję odcinek yy, porówna- w końcu, po takim czasie, porównanie kosztów życia, albo raczej co ile kosztuje w Hiszpanii, jak to tutaj wygląda, bo wiem, że to jest temat ciekawy taki, wiecie, jak się żyje gdzieś indziej niż w Polsce. No ale jako, że to będzie głównie przegadany odcinek z ewentualnie jakimiś napisami na <laughs> tutaj, albo przebitkami, to stwierdziłam, że zrobimy go na plaży, no bo zawsze ten plener umija, umija, umila oglądanie. I coś jeszcze. A i dzisiaj dwadzieścia cztery stopnie, dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy stopnie i słońce, dlatego wykorzystuję, łączę pracę z plażą. Cudownie, uwielbiam to robić. Ale jeszcze zanim, to mam kola dosłownie za pięć minut, także ogarnęłam się, kol, kilka rzeczy na komputerze i jedziemy na plażę, przynajmniej na godzinkę posiedzieć w słońcu, pogadać trochę z Wami i przekazać Wam tego słońca przez ekran.
Żeby Wam zajawić, jak to wygląda. Mamy na przykład... Wow!
Na przykład.
That's okay, he just scared me. <laughs> But that's okay. Ale się wystraszyłam, mam bloopersa. Zawału dostałam, bo wiecie co, nie wiedziałam, co tu się dzieje.
No słuchajcie, pół godziny, nie pół, półtorej godziny posiedziane, z czego czterdzieści minut gdzieś tak nagrywek. Co prawda wieje, ale to nie przeszkadza. W ogóle jest gorąco, już stwierdzam, że mi jest gorąco, <laughs> więc się zwijamy. Tak naprawdę obiad, obowiązki, ale miło było tu zajrzeć choć na chwilę. Hania ma co prawda urodziny za miesiąc, ale już babcia jej obiecała prezent. Hania wybrała sobie, słuchajcie, bardzo praktycznie plecak na kółkach. Nie wiem jak z plecakiem w yy, lutym, bo, bo raczej we wrześniu jest najwięcej plecaków, ale idziemy, zobaczymy, może się uda. Postanowiłam, że zanim się wrzucę w domowe ciuchy i zanim się przebiorę, to się pożegnam. Wiecie co, no nie ma plecaka, nie udało nam się kupić plecaka wymarzonego na kółkach e, w środku roku szkolnego. Ja wiedziałam, że to może być problem. Natomiast wszystkie były jakieś gigantyczne, nie na pierwszoklasistów, a na jakieś duże dzieci. Także będziemy szukać dalej, a może Hania jeszcze zmieni koncepcję swojego wymarzonego prezentu. Tyle. Jutro mamy co? A jutro jakiś targ i tak dalej. Może coś tam powloguję, może ponagrywam, może do kolejnego odcinka. Może w weekend wybierzemy się... A, w weekend mamy zaplanowane robienie pierogów. No i wybranie się na wycieczkę, ale zobaczymy, jak to wyjdzie, bo tak jak mówię, mama przyleciała chora, gdzieś tutaj to choróbsko <laughs> cały czas nad nami wisi, my się
Trzymamy dzielnie, ale zobaczymy, czy się nie poddamy. Także słuchajcie, no wszystko się będzie klarowało, ale no mama już też zjeździła tutaj, większość rzeczy widziała, także nie mamy takiego parcia. Generalnie chodzi o czas razem, słońce i piękną pogodę. A dzisiaj udało się tego słońca tyle naciągnąć, że ja się bardzo cieszę. Co ma być jutro? Nie wiem. Mam nadzieję, że się udało mi też przekazać trochę tego słońca Wam. Jutro nie ma być aż tak pięknie, no ale jakoś już teraz u nas w miarę, w miarę stabilnie. Słuchajcie, teraz jest dwadzieścia stopni. E, a jutro dziewiętnaście i siedem godzin słońca, także w sumie niedużo gorzej. Także będziemy na pewno korzystać. A tu na horyzoncie widzę znowu dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy. Także wysyłam Wam mnóstwo, mnóstwo słońca i tak jak mówię, dajcie mi znać, jak Wy sobie radzicie, czy się cieszycie z tej zimy, czy ona już zaczyna Wam po tak długim czasie doskwierać i czy generalnie ja bym nie, wydaje mi się, że ja bym nie wychodziła spod kołderki, tylko tyle, ile bym musiała, a tak to łupała seriale i tyle. E, mam nadzieję, że się dzisiaj nie nudziliście, miło spędziliście czas. Dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam i do zobaczenia.